Witam bardzo serdecznie, z tej strony Janusz Jasielski i dzisiaj jest kolejny odcinek u, u góry Marcina. Dzisiaj wam pokażę. E, wejdę tu. Jak widzicie, jest fajnie, ale na końcu, na końcu jak są na tym to będzie właśnie, właśnie na tych, to ktoś to bardziej, ale to będzie na, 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 na jakimś innym, jak będziemy jeszcze raz tutaj, to wejdę tutaj, ale to będzie potem. A teraz patrzcie, jak fajnie wejdę na piasek. Widzicie, to jest takich części parkouru. A dzisiaj teraz pokażę, co się robiło tak, tak. Tu, to jest właśnie parkour, który robią parkourowcy. I to jest takie bardzo świetne. Parkourowcy też używają oto z tych oto fajnych wejść. Ale to będzie na trzecim odcinku. Ale będziemy fajnie. I teraz na końcu w czwartym odcinku będziemy robili coś całe, że najpierw zaczniemy od tego, potem od tego, tego, potem od tego, a potem zjazd na to zjeżdżanie. Wiecie, łapkę w górę, subskrypcję pod moim kanałem i, i jeszcze z gry dzisiejszej i wielkie cześć na razie i witajcie w kolejnym odcinku. Siemka!